Ernest Bodziuch, dzień dobry. To jest program Szczerze o Pieniądzach. W studiu gość Paweł Wójcik, prezes Votum Finance Help. Dzień dobry, panie prezesie.
Witam panie redaktorze, witam państwa.
Cały przekrój kredytobiorców sobie przedyskutujemy dzisiaj, bo i frankowiczów, może i innych walutowych kredytobiorców, i złotówkowiczów, i w ogóle popatrzymy sobie tak z perspektywy kredytobiorcy, jak to jest w naszym kraju zaciągać kredyt. I od tego pytania bym zaczął, bo tak się zastanawiam, jak analizowałem sobie to wszystko, że kredyt, jak zaciągamy, to bank jest nam przyjazny, chętny, gotowy, a później, jak już spłacamy, to się okazuje, że tam jest tyle różnych zapisów, no, że z tym bankiem idziemy często na wojnę. Mylę się, czy się nie mylę?
No to jest całkowita prawda. Rzeczywiście tak jest, że wzięcie kredytu dzisiaj to nie jest problem. Większym problemem i wyzwaniem jest jego późniejsze utrzymanie. I ostatnio miałem okazję w grudniu ubiegłego roku brać udział w konferencji Rzecznika Finansowego i tam jeden z przedstawicieli właśnie prezesa UOKiK wskazał, że kredyt jest dzisiaj produktem niebezpiecznym i to zarówno dla kredytobiorcy, ale i dla banku. I jest w tym pełna racja. Natomiast dołożył do tego jeszcze jeden z przedstawicieli KNF-u, wskazując, że dzisiaj kredytobiorcy biorą kredyt bardziej, podejmują decyzje emocjonalnie niż finansowo i ekonomicznie. Dla nich wzięcie kredytu to już jest w głowie spełnienie tej potrzeby, której kredyt im pozwoli.
Dzielimy trochę skórę na niedźwiedziu, chociaż nie tego dotyczy to powiedzenie, ale widzimy urządzenie elektroniczne, które nam się podoba. A to może tak trochę odejdę od tematu, może trochę to jest tak, że my żyjemy w takiej erze konsumpcjonizmu rozdmuchanego. Te reklamy zewsząd nas atakują, każdy chce mieć nowy telefon, nowy komputer, nie wiem, tablet jakiś, telewizor, samochód w leasingu albo w wynajmie. I nie da się tego sfinansować tak pstryki już. A poza tym często te usługi są właśnie na raty, kredyty, 0%, nie 0%. Co tam napiszą w ofercie, to ich.
Znaczy, tu rzeczywiście dotykamy pełnej struktury kredytobiorców, jaka jest w Polsce. Natomiast czy sam fakt tego, że ludzie chcą więcej, bo po prostu stać ich na więcej, a też muszą przecież wykazać się odpowiednią zdolnością kredytową, żeby taki kredyt otrzymać, ale pytanie, czy biorąc pod uwagę to, że rzeczywiście klienci bardziej kierują się emocjami niż rozumem, serce, a nie rozum, to czy to zwalnia banków z tego, żeby odpowiednio klientów informować o tym?
No nie zwalnia, nie zwalnia. No to my traktujemy banki mimo wszystko jako te instytucje takiego zaufania publicznego. Jak idziemy do banku, to chcemy mieć po drugiej stronie partnera, który jest poważny i który Powiem tak, no, który to dba o nasze bezpieczeństwo. Jak idziemy do banku, no to mamy coś na bank, prawda? Takie jest powiedzenie.
Tak, no tutaj kilka padło już określeń dla banku i bankowości, natomiast myślę, że w ostatnim czasie najbardziej od już wielu lat mamy największy kryzys zaufania właśnie do sektora bankowego, a banki same wskazują, że dzisiaj ich największym wyzwaniem jest ryzyko prawne. Tylko wyzwaniem jest wtedy, kiedy ktoś z dnia na dzień nam każe przebiec maraton. Z kolei jeśli ja każdego wieczoru zjadam tabliczkę czekolady, to jeśli po pół roku moja waga rośnie o 10 kilo, to nie jest wyzwanie, tylko to jest naturalna konsekwencja podejmowanych działań.
To gorzką polecam w razie czego. To rok zajmie, tak.
Ale myślę, że i tak skutek byłby podobny, jeśli chodzi o tą wagę, ale właśnie ta analogia przez ten obraz chcę pokazać, że banki patrzą przez pryzmat ryzyka prawnego jako wyzwanie, natomiast to nie jest wyzwanie, to jest właśnie konsekwencja działań, które banki podejmowały jakiś czas temu.
Podobny.
Przecież to banki stworzyły takie umowy kredytowe, które dzisiaj są podważane przed sądem i oczywiście tutaj kredytobiorcy frankowi najbardziej te szlaki przetarli, natomiast oczywiście jeśli patrzymy przez pryzmat pozostałych kredytobiorców, no to już chociażby kredytobiorcy gotówkowi walczący o sankcje kredytu darmowego, no to sam Związek Banków Polskich przekazywał, że na koniec roku to już jest 12 tysięcy spraw sądowych.
Mhm.
Sprawy o WIBOR to już jest 1000 takich spraw, więc gdyby nie to, że właśnie klienci stracili to zaufanie do banków, a jest to pokłosiem wadliwych umów, no to trudno dzisiaj mówić o tym, że banki nadal są właśnie instytucjami zaufania publicznego.
Ale to jest, to tak sobie myślę, jak analizuję wstecz to, co się działo na rynku finansowym, bankowym, że to jest trochę takie też spowodowane tym, że my po pierwsze ktoś przetarł szlaki, po drugie nabraliśmy trochę odwagi, po trzecie nie mamy już takiego podejścia, że jak idziemy na zwarcie czy próbę sił z bankiem, to zawsze musimy ją przegrać, bo przecież pamiętam takie czasy, gdy pojawiał się chyba pierwszy pozew przeciwko bankom frankowy i tam była taka dyskusja, że może grupowy ten pozew, potem się porozdzielały te osoby, jednak grupowy doszedł do skutku i wszyscy mówili, gdzie z bankiem się procesować, nie ma szans w ogóle.
No,
A dzisiaj
to jest kolejne właśnie takie stwierdzenie, stereotyp można powiedzieć, że z bankiem jeszcze nikt nie wygrał. No, statystyki nasze, czy w ogóle ogólnorynkowe pokazują zupełnie coś innego.
w drugą stronę.
Znaczy, ciekawostką jest to, że banki mimo tego, że już praktycznie w 99 do 100% spraw kapitulują, to jednak dalej chcą wykorzystywać pełnię procesu, który im przysługuje, czyli jak już mają wyrok niekorzystny pierwszej instancji, to nadal odwołują się do drugiej instancji, chociaż jest coraz więcej banków, które kalkulują, że im się to po prostu z takiego ekonomicznego punktu widzenia nie opłaca. Natomiast są dalej też tacy kredytodawcy, którzy nawet nie poprzestają na wyroku drugiej instancji i jeszcze próbują w kasacji w Sądzie Najwyższym ten wyrok zmienić, co jest po prostu generowaniem dalszych kosztów.
No ale to chyba banki muszą wypić to piwo, którego sobie same wiele lat temu nawarzyły. Jedne bardziej warzyły, bo były zachłanne, inne są takie przecież, które nie uczestniczyły w ogóle w tym procesie przyznawania kredytów walutowych. No ale opinia rozlała się na cały sektor.
No, ja tylko sprostowanie, panie redaktorze, to nie są kredyty walutowe. Jeśli to byłyby kredyty walutowe, tak jest, ale pewnie rzesza obserwujących jest spora, więc warto to tłumaczyć i jednak wyjaśniać, bo to nie są kredyty walutowe.
Skrótu myślowego użyłem, tak. Złotowe, które zostały opisane jako walutowe. O.
Dokładnie, tak to zostało klientom opakowane i znowu właśnie wracamy do tego obowiązku informacyjnego, że de facto klient miał wyobrażenie, że idzie po kredyt walutowy, tylko problemem tych umów było to, że ta waluta nigdy fizycznie się nie pojawiała. Nie, przepraszam, pojawiała się wtedy, kiedy klient, i to też nie na mocy decyzji banku, ale ustawy antyspreadowej, mógł zdecydować się na to, że to on sam będzie wpłacał te franki do banku, czy w euro, czy dolary, bo mówimy tutaj o wszystkich walutach, więc de facto wtedy dopiero waluta się pojawiała. Natomiast od samego początku były to kredyty złotowe, które klient otrzymywał w złotych polskich, spłacał w złotych polskich, hipoteka była w złotych polskich, więc tutaj ta waluta była tylko miernikiem wartości, a nie zobowiązaniem takim sensu stricte.
Spłacał w złot, tak. A czy dzisiaj widać już, że niektóre banki poszły po rozum do głowy? Czy te umowy, które proponują klientom, są bardziej rzetelne, lepsze prawnie i uczciwsze przede wszystkim? Albo inaczej też zapytam, czy banki zachowują się w sposób bardziej uczciwy? Nie pytam bezpodstawnie, bo wiem, że na przykład niektóre banki, to mówimy o tej sankcji kredytu darmowego. Jeżeli ktoś nadpłaca kredyt, to z automatu, jeżeli tam dopłaci jakąś kwotę ponad to, co powinienem, zwracana mu jest prowizja automatycznie.
Tak, tylko że znowu
Ja wiem, że to nie jest sedno całego problemu, ale gdzieś już jest jakiś ruch, tak.
pokazuję obraz. Akurat ten przykład nie jest najlepszy w tym sensie, że właśnie banki, wiedząc, że problem sankcji kredytu darmowego zaczyna coraz bardziej pukać do ich drzwi, bo klienci są coraz bardziej świadomi i rzeczywiście widzą, co się dzieje na rynku, czytają gazety, słuchają radia, oglądają telewizję i komunikują się między sobą, więc to też jakby pokłosie spraw frankowych, gdzie rzeczywiście ten system poleceń spowodował, że ci kredytobiorcy jeden od drugiego dowiadywał się, że z bankiem właśnie można wygrać i to ich przekonuje do działań sądowych.
Mhm.
Tak na przykładzie sankcji kredytu darmowego i tej sytuacji, o której Pan wspomina, czyli tego zwrotu prowizji, no to znowu musiał być TSUE, musiały być sprawy sądowe i pomimo tego, że ten proporcjonalny zwrot wynika wprost z ustawy, no to jednak ta ścieżka sądowa musiała wymusić niejako na bankach, że dzisiaj oni realizują coś, co wynikało z konkretnego aktu prawnego. Więc oczywiście to podejście się zmienia, natomiast daleki jestem od tego, żeby sądzić, że banki robią to z własnej nieprzymuszonej woli. Tutaj zawsze musi iść za tym jednak jakiś przymus, w tym wypadku społeczny i sądowy. Natomiast oczywiście wszystkim nam zależy na tym, żeby finalnie wyjść z tych wszystkich wadliwych produktów i żeby kolejne pokolenia po nas rzeczywiście mogły korzystać z uczciwej bankowości, bo za chwilę możemy mówić o rekordowych zyskach banków, czy już mówimy w kontekście ubiegłego roku, gdzie banki wygenerowały 40 miliardów zysku i nie ma nic z tym złego, pod warunkiem, że będą zarabiały uczciwie na umowach, które są zgodne z prawem.
To jest ciekawy wątek, który pan poruszył, bo chciałbym, żebyśmy to też doprecyzowali i jasno powiedzieli, bo ze strony sektora bankowego pojawiały się takie głosy, że jak my zrobimy coś, jak ci frankowicze będą wygrywać i tak dalej, to cały sektor bankowy po prostu upadnie, zawali się i będzie tragedia. No a tu się okazuje, że kolejny rok, kolejny rekord. Więc sektor bankowy nasz raczej ma się dobrze.
No, myślę, że statystyki same mówią za siebie. Natomiast ten wątek ekonomiczny był poruszany też znowu tutaj TSUE. Myślę, że bez Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej no, tak dobrze nasi polscy konsumenci by nie mieli, bo rzeczywiście Polska jest rekordzistą pod kątem pytań, które ze strony sądów trafiają do Trybunału i dobrze, skoro jest taka ścieżka, to z niej korzystajmy i chociażby właśnie wcześniej frankowicze, teraz kredytobiorcy gotówkowi z tej ścieżki będą korzystać i Trybunał będzie zawierał również głos właśnie w sprawach kredytów gotówkowych. Wszyscy wiemy, ile to przyniosło dobrego frankowiczom, więc wiemy, że i w przypadku kredytów gotówkowych będzie podobnie. Natomiast wracając do tego wątku ekonomicznego, no to właśnie przy okazji jednej ze spraw TSUE, bardzo ważnej z perspektywy sektora bankowego, ale też i kredytobiorców, dotyczącej bezumownego korzystania z kapitału. Bo oczywiście przez pewien moment też była taka narracja ze strony banków, że okej, oni się godzą, umowa jest nieważna, na tym nie zarobimy na odsetkach, ale przecież korzystałeś z naszego kapitału, więc ja ten kapitał mógłbym przeznaczyć na inne inwestycje, dałem go tobie, a ty unieważniłeś umowę, no to za to korzystanie powinno mi się należeć jakieś dodatkowe wynagrodzenie. I właśnie z takim apelem przewodniczący KNF jechał do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej w Luksemburgu, twierdząc, że właśnie zawali się system, jeśli tych roszczeń dodatkowych dla banków nie będzie. Natomiast tam sędziowie Trybunału powiedzieli wprost, że z jednej strony jest interes ekonomiczny, z drugiej strony interes prawny, a ta sprawa stricte dotyczy prawodawstwa i prawa i nie ma co mieszać ekonomii z prawem. W tym wypadku umowy są wadliwe i przedsiębiorca zgodnie z dyrektywą unijną powinien ponieść tego wszelkie konsekwencje.
No dobrze, to jak my jesteśmy dzisiaj? Mamy 25 rok. Sprawy frankowiczów już mają swoją historię. Jak my jesteśmy, w którym my jesteśmy w ogóle miejscu, jeśli chodzi o procesy, odzyskiwanie tych pieniędzy, wartość tych kredytów? Jak to wygląda w tym?
Ale mówimy stricte o portfelu frankowym, tak?
Tak, możemy przejść potem do kolejnych portfeli, ale generalnie od frankowiczów wszystko się zaczęło, więc zastanawiam się, czy my jesteśmy, nie wiem, w połowie drogi, może na końcu już, czy dopiero, nie wiem, w 1/3.
Tak. Są różne szacunki, jeśli chodzi o wartość i liczbę udzielonych kredytów. Przyjmuje się, że jest ich od 700 tysięcy do około miliona. Jeśli weźmiemy pod uwagę statystyki Ministerstwa Sprawiedliwości, to do tej pory poszło około 310 tysięcy frankowiczów do sądu i to są dane na trzeci kwartał 2024 roku. Zazwyczaj czwarty kwartał, jeśli prześledzimy sobie historię, był takim rekordowym pod kątem liczby pozwów, więc możemy zakładać, że już około 350 tysięcy kredytobiorców skierowało swoją sprawę do sądu.
No to bardzo dużo, bo to procentowo, jeżeli było 700 tysięcy, to już połowa. No jeżeli było milion, no trochę mniej, ale to jest i tak gigantyczna liczba.
Zgadza się. Natomiast oczywiście sektor bankowy zakłada, że jednak znaczna część klientów nie zrobi nic z tą swoją sprawą, tym bardziej, że jeśli weźmiemy pod uwagę inną statystykę, czyli dotyczącą czynnych kredytów frankowych, no to ta też cały czas spada, bo około 200 tysięcy, niecałe 200 tysięcy obecnie kredytów jest czynnych, więc widać, że ta dynamika maleje i biorąc pod uwagę motywację klientów do zajęcia się swoją sprawą, no to niewątpliwie jest tak, że klienci z czynnym kredytem, kiedy cały czas ta rata ich dotyka, bo muszą co miesiąc mieć te środki na to, żeby ją zapłacić, no to mają większą motywację, żeby coś z tym zrobić, aczkolwiek wiele się w tym zakresie zmienia i też jesteśmy jakby beneficjentami tego, że coraz więcej kredytobiorców, którzy całkowicie spłacili już ten kredyt, być może w ogóle zapomnieli o takim zobowiązaniu, dowiaduje się chociażby przez swoich znajomych, którzy wygrali z bankiem, że też mają takie samo prawo, żeby odzyskać swoje pieniądze.
Czyli jeżeli ktoś spłacił kredyt rok, 2, 5 lat temu, może wejść na ścieżkę sądową przeciwko bankowi, tak?
Tak, jeśli chodzi o termin, to TSUE też to wyjaśnił, że on w zasadzie zaczyna biec od momentu, kiedy klient dowiedział się, że jego umowa zawiera wady prawne, więc w zasadzie no, ten moment, kiedy on wykonuje pierwszy krok, to jest ten moment liczenia tego terminu, więc jak najbardziej takie osoby zachowują prawo do dochodzenia roszczeń. Powiem nawet więcej, mają mniej do zrobienia w tej sprawie, no bo kredyt mają już zamknięty, więc nie ma tego całego zamieszania, można tak to powiemy, formalności związanych z rozliczeniem kredytu, no bo on już jest spłacony, więc nie ma zwolnienia z hipoteki i tych innych czynności, które zazwyczaj wykonujemy w imieniu klientów, którzy mają kredyt czynny.
A ile to lat jeszcze może potrwać? Są jakieś szacunki mówiące, że temat frankowiczów zostanie zamknięty, nie wiem, za 2, 5, 10, 15 lat?
No, Ten problem zostanie zamknięty, aż ostatni klient pójdzie do sądu.
Frankowicz tak.
To tak można dywagować. Oczywiście pojawiają się też pewne deklaracje ze strony samych prezesów banku, bo chociażby nowy prezes banku PKO BP, pan Szymon Midera, wskazał, że ten konkretnie bank, czyli bank PKO, największy bank w Polsce, chciałby zakończyć ten problem w ciągu 2 najbliższych lat.
Szybko.
Szybko, biorąc pod uwagę liczbę procesów i to, ile one trwają. I tutaj moglibyśmy znowu wejść w dyskusję dotyczące ustawy frankowej, która prawdopodobnie w tym roku wejdzie w życie i w jakimś sensie może usprawnić te procesy. No to mimo wszystko te 2 lata to jest dużo, ale jest to do zrobienia pod jednym warunkiem, takim, że banki będą proponować lepsze ugody niż do tej pory.
To jeszcze jeden wątek na koniec. Zaczęło się wszystko od frankowiczów i w pewnym momencie ten, jakby to określić obrazowo, rynek sporów z bankami stał frankowiczami. A po pewnym czasie zaczęły dochodzić kolejne tematy tych, którzy zaciągnęli kredyty w złotych hipoteczne lub też konsumpcyjne. I jak to wygląda? Tych osób jest coraz więcej, które decydują się pójść i wyjaśnić sprawę?
Tak, jeśli chodzi o sankcje kredytu darmowego, to rzeczywiście w tych ostatnich nawet nie latach, a tygodniach i miesiącach przybywa takich osób, które decydują się na dochodzenie swoich roszczeń. Według statystyk Związku Banków Polskiego na koniec 2024 roku około 12 tysięcy takich spraw już było zawisłych w sądzie, więc myślę, że po wyroku TSUE z 13 lutego rzeczywiście nie tylko on wzmocni pozycję tych kilkunastu tysięcy, którzy już walczą, ale przede wszystkim kilkunastu milionów kredytobiorców, które takie zobowiązania mają i oni być może pierwszy raz dowiedzą się o tym, że takie prawa im przysługują.
Spuentował Paweł Wójcik, prezes Votum Finance Help. Dziękuję pięknie.
Dziękuję serdecznie.
To był program Szczerze o Pieniądzach. Ernest Bodziuch. Do zobaczenia.